Podobne do round kicka pod żebro, natomiast jest jeszcze łatwiej, dlatego że ładujemy nogę w dół. No to już nie trzeba tak zawyżać nogi, im bardziej zawyżamy nogę, tym bardziej wymaga to od nas rozciągnięcie, no wtedy kopnięcie jest dużo, dużo słabsze, im wyżej, im niżej, tym lepiej. Pryncyp podobny. Albo wchodzę od razu w rotację ze stopy podporowej, nie robię wielkiego koła, bo nie trzeba, tylko idę sobie tu na pół i dopiero tu wykręcam sobie bioderkiem. Hop, raz, dwa, stopa podporowa, podporowa jest wykręcona, ona musi, dlatego wam mówiłem, jak gdzieś tam i tak musiałem was zatrzymać, mówić, że najpierw wkręcamy nogę, nie? Nie śpieszcie się, bo to przecież kontrolowane warunki, nie? Jutro na zawody nie idziemy, na spokojnie, bo nie łykniecie mi techniki inaczej, a mi o to chodzi. Okay? Stoimy sobie i zrobię teraz z rotacji w miejscu. Hop. To jest rotacja w miejscu. Albo mogę sobie zrobić takie coś, że se przeskoczę lekko na bok i wtedy jest większy strzał, nie? Silniejszy, natomiast ryzykujemy troszeczkę tym. No możecie się bawić jak chcecie.
Że ryzyko dostać, że odcinka.
Jak? Nie, podcinki nie, de facto jak już wchodzisz tu z całym, z całym impetem, byś po prostu nie trafił w pozycję blokową, no to już jesteś w innej pozycji, nie? Już powiem, bo stąd mogę walnąć, tu odwrócić i szybko na przykład wejść frontem, czy dalej go z, gdzieś tam przepracowywać. Dlatego z miejsca jest gdzieś tam bardziej safe, nie? Czyli mamy tak, albo z miejsca unosimy, wykręcamy stopę podporową, unosimy sobie prawą tylnią zakroczkę, bum, rzucamy loa, albo właśnie robimy sobie ten taki przeskok, nie? Od was zależy. Tak, dzięki Maciek.